12 znaków zodiaku, 12 powiedzonek. Jak wchodzę do pokoju, to robię tam akcję na żywo, a to już jest premiera. Nie biję się o rację, ja ją mam na stałe w abonamencie. Nie jestem wredna, ja jestem limitowaną edycją szczerości. Nie potrzebuję porad, ja i tak robię to, co chcę. Nie jestem porywcza. Ja po prostu robię trailer do dramatu. Nie tłumaczę się. Ja wyjaśniam w wersji turbo. Nie myl szczerości z agresją. Ja po prostu nie mam filtra. Nie biorę udziału w dramie, ja jestem premierowym odcinkiem. Nie jestem bossy, ja mam naturalne prawa autorytetu. Nie mam złych intencji, ja mam dobre intencje w złym wydaniu. Nie startuję rozmowy, ja od razu zaczynam bitwę na słowa. Nie jestem trudna w obsłudze, ja jestem w trybie Hardcore Edition.